Między chaosem i spokojem, między porządkiem a kompletnym rozgardiaszem, a może nawet kaprysami. Ta kicia, kocia, a może nawet kocica występuje dzisiaj, żeby zgładzić kolejnego wroga, którym jest humor. I wedle kaprysu, kaprys można powiedzieć, że steruje jej całym jej życiem. Czasami sobie zorganizuje jakąś sesję, gdzie się wkłada głowę do misy, czasami zorganizuje jakieś szkolenie, a czasami wedle kaprysu, który pojawia się na afterparty, organizuje konferencję na całą Polskę. Dzisiaj przychodzi do nas z projektem ze ścieżki angażującego humoru, projekt drugi ze, z poziomu pierwszego, czyli ewaluacja i informacja zwrotna. Ma wygłosić przed nami mowę, zebrać informację zwrotną i potem drugą ulepszoną mowę na podstawie tej informacji zwrotnej również wygłosić. Zwracam waszą uwagę, żebyście właśnie zwrócili szczególną uwagę w informacji zwrotnej na humor. I to chyba już wszystko. Przywitajmy naszą kicię Julię Sztanderę w mowie pod tytułem J P.
A nie P P A?
Lubicie psy?
Tak. Zależy jakie.
Nie. A czy ktoś z was się boi psów?
Gdy natknę się w Tiranie, tak.
Ja tak troszeczkę, tak trochę. A szczególnie boję się takich psów, które są takie duże, wzrostem jak człowiek. I one noszą takie ubranka, takie granatowe mundurki. I wiecie, zawsze jak widzę takiego kogoś, to nagle się tak prostuję, trzęsę, trzęsę się strasznie i mam taki głupi uśmiech na twarzy, jakbym była niewinna. No i tym razem akurat nie zdążyłam zauważyć, żeby się zestresować, bo jechałam samochodem i strasznie się kłóciłam z mamą. No po prostu awantura w samochodzie. Pewnie znacie to uczucie, z rodzicem się pokłócić. Zawsze ktoś ma rację, tak? Tam kimś jest mama. I jedziemy tym samochodem i w pewnym momencie na moim horyzoncie, po prawej stronie, moim oczom ukazuje się Granatowy mundurek. Nagle staje, celuje mi prosto w czoło. Mówię, Boże, co ja mam zrobić? Jak w G T A. Zaciągnę na hamulec ręczny i zmienię kierunek. Ucieknę im, na pewno. No ale trochę się zdygałam. Bo przypomniała mi się historia mojego wujka, który kiedyś też myślał, że będzie jak w G T A. No i na ulicy tak sobie zaciągał hamulec ręczny, zaciągał, zaciągał. Tylko że zapomniał, że na tej ulicy są też inne samochody i skasował samochód swojego kolegi. Więc ja stwierdziłam, że ja tylko tak troszeczkę nacisnę na hamulec, bo tak zawsze się bałam tych A B S-ów, tak, tak trochę byłam przerażona, jak miałam nacisnąć tak, wiecie, mocno hamulec, no bo co się wtedy stanie? Ale spokojnie, po tej warszawskiej zimie to już mi nie jest nic straszne i A B S-y zmieniły dla mnie znaczenie, bo teraz to dla mnie antystabilne, bujające sanki i czasami sobie z nich korzystam. No, oczywiście sytuacja skończyła się mandatem, ale to nie był mandacik za przekroczenie piękności, tylko mandacik za przekroczenie prędkości. No i innym razem jechałam samochodem, tym razem z moją siostrą. Było bardzo spokojnie, aż za spokojnie. Trzypasmowa droga, dwudziesta czwarta, zero aut. No aż się prosi, żeby wcisnąć gaz do dechy i no, nagiąć pewne przepisy. Ale ja mówię, nie, jest piękna noc, pojadę sobie pięćdziesiąt tak jak trzeba. W pewnym momencie patrzę w lusterko, a za mną wyłania się wielki samochód. Kabaryna. No. Kierunkowskaz, zmieniam pas. Oni zmieniają też. Kierunkowskaz, zmieniam pas. Oni jadą za mną. Wjeżdżam na rondo, oni jadą za mną. Zjeżdżam z ronda, oni jadą ze mną. Iu, iu, iu. Zjeżdżamy na pobocze. Puk, puk. Zzzz. Dokumenty. Yy, proszę. Trzęsę się strasznie, boję się, co się wydarzy, nie wiem. Ten policjant tak na mnie patrzy. O, co się tak denerwujemy? Było coś. Więc poszedł i wraca. Proszę tutaj dmuchnąć.
I w pewnym, w pewnej chwili myślę tylko o jednym. O Boże, a może ja coś wydmucham. To co, że przestałam pić alkohol rok temu, ale może jakimś dziwnym trafem ten alkohol przetransportował się do moich żył i ja właśnie w tym momencie to wydmucham. Czekam, czekam, czekam. Zero. Wow. Pytam, czy to już koniec tego egzaminu? <laughs> Policjant się spojrzał na mnie. Nie, droga pani. Proszę mi jeszcze powiedzieć, gdzie jest gaśnica? No i wtedy się poczułam jak na egzaminie z biologii, na którym dostałam pytanie, gdzie jest mitochondrium. I ja wiem, że ono gdzieś jest w organizmie człowieka, ale gdzie? Nie mam pojęcia. Więc szukam tej gaśnicy, przebieram te rzeczy, bagażnik, no i znalazłam. Może pani jechać. Obyło się bez. I tak opowiadam tą historię mojemu koledze i on tak na mnie patrzy i mówi: ty, a wiesz co? Wiesz, kto dołączył do niebieskich? Ja mówię, kto? No ten! Ja mówię, ten? No tak, ten! Ja mówię, a to ten, który któregoś razu, kiedy policja przechodziła, to on wtedy krzyknął, cytuję, jebać psy? Tak, ten! A to ten, co był tyle razy spisany? Tak, ten! Mówię, o matko. No i jakiś czas później byłam na stacji benzynowej i widzę, idzie w moją stronę, ubrany w mundurek. Trochę sztywna, trochę niepewna. Podchodzi do mnie i zadaje mi pytanie. Ale o to, czy mi w czymś pomóc, bo wyglądałam na zagubioną. No i pomógł mi. Porozmawialiśmy, rozeszliśmy się i wszystko było okej. I ja sobie wtedy zdałam sprawę, słuchajcie, że to, że to jest tak, że nieważne, czy jakiś człowiek do nas podejdzie, czy to będzie dziwny człowiek, czy policjant, to każdy z tych ludzi to jest normalna osoba, normalny człowiek, który, wiecie, po prostu nie możemy się zmagać z tym swoim strachem. Czasami po prostu ta sama osoba, która jest policjantem, czasem kiedyś powiedziała jebać psy. Dziękuję. Kurde, nie wiem, czy zdążyłam.